Idą faszyści, wiodą natarcie białostockimi batalionami. Tak by dzisiaj napisał Władysław Broniewski wiersz aktualny. Tam zresztą ma to związek pewien z Podlasiem, bo wtedy Czerwony Madryt walczył zażarcie, a tu w kontrze była Biała Podlaska, więc niech żyje Czerwony Madryt i Biała Podlaska. Ale to nie w Białej Podlaskiej, tym razem był Marsz Równości Sodomitów i Gomorytów, tylko w Białymstoku. I miał on wszelkie cechy prowokacji. W ogóle te marsze równości kiedyś się nazywały paradami, ale to tak już teraz organizatorzy i promotorzy odeszli od tej ostentacji i tylko się nazywają marszami równości. Nie bardzo wiadomo, o co tutaj chodzi, dlatego że ci uczestnicy tam niby walczą z dyskryminacją, ale to nieprawda, dlatego że ani Sodomia, ani Gomoria nie są w Polsce dyskryminowane, to znaczy karane, bo tam nie wszyscy przecież muszą lubić sodomitów, a zwłaszcza im się nadstawiać. To nie ma takiego obowiązku, nie ma takiej ustawy, która by to na razie, która by to nakazywała. No ale od 1932 roku, kiedy wszedł w życie kodeks karny autorstwa profesora Makarewicza, to w odróżnieniu od niektórych innych zboczeń Sodomia i Gomoria przestały być karane. W odróżnieniu od niektórych innych, bo na przykład kazirodztwo nadal jest penalizowane, podobnie jak zoofilia czy nekrofilia, to są też takie orientacje <laughs> szlachetne, no ale tutaj uczyniono wyjątek. Więc nie o żadną walkę z dyskryminacją tutaj chodzi, bo takiej dyskryminacji nie ma, a najlepszą tego ilustracją jest pan Robert Biedroń, który chociaż ostentacyjny sodomita, został wybrany najpierw na prezydenta Słupska, więc miasta średniego, a ostatnio został wybrany do Parlamentu Europejskiego. Także to nie jest obraz dyskryminacji, to nie jest dowód dyskryminacji, tylko raczej pewnej tutaj swobody. Sodomici i gomoryci cieszą się pełną równością wobec prawa. Jedyny w takiej sytuacji cel, który tym marszom może przyświecać, to jest sprowokowanie tych, którzy sodomitami ani gomorytami nie są. No i świadkowie tych zamieszek w Białymstoku, bo jak rejent Milczek mówił, nie brak świadków na tym świecie, przedstawiają różne wersje, trochę odmienne od sodomickiej i gomoryckiej i trochę odmienne od policyjnej. Otóż niektórzy świadkowie twierdzą, że wszystko się zaczęło od tego, że uczestnicy marszu sodomitów których było około 1000 podobno, obrzucili kontrmanifestantów jajami, co wywołało oczywiście ich reakcję. A wtedy policja z dosyć bliskiej odległości otworzyła ogień do nich gumowymi kulami. No i wtedy już się zaczęło, poszły w ruch kamienie i tak dalej. W takich sytuacjach nie da się uniknąć również rozlewu krwi, no z nosa oczywiście, bo to tam w innych części ciała nie. No i dowodem na to, że, a jeszcze inni świadkowie twierdzą, że policja użyła gazu przeciwko uczestnikom pikniku rodzinnego, który był w kontrze do marszu, ale miał przebieg całkowicie spokojny, bo tam były rodziny z dziećmi. No i dlaczego akurat w stosunku do nich tego gazu użyto, to diabli wiedzą. W każdym razie pani Elżbieta Witek musiała być troszeczkę zaniepokojona, bo tak się rozpędziła, że z tego rozpędu już zaczęła łgać jak najęta, bo pani minister spraw wewnętrznych, oczywiście w rządzie dobrej zmiany, pani Elżbieta Witek powiedziała, że policja by ochraniała każdą manifestację bez względu na to, czego ona by nie dotyczyła. No, łgarstwo aż na odległość. Jak to mówił Ignacy Daszyński, obłuda do nieba śmierdząca, dlatego że no wyobraźmy sobie, że ktoś organizuje manifestację pod hasłem Żydzi na Madagaskar. Przecież policja nie tylko by nie ochraniała takiej manifestacji, ale by spałowała jej uczestników, a niezawisłe sądy dostałyby od ministra sprawiedliwości rozkaz, żeby tam zaoferowały piękne wyroki. Proszę Państwa, o co w takim razie chodzi tym sodomitom, organizatorom marszu? Wspomniałem, że tam miało być 1000 osób. No nie sądzę, żeby w Białymstoku było aż tylu zboczeńców. Tym bardziej, że świadkowie, no powiadam, nie brak świadków na tym świecie, twierdzą, że większość uczestników marszu była spoza Białegostoku i to więcej osoby, które uczestniczą w każdym marszu, bez względu na to, w jakim mieście się odbywa. Widać wyraźnie, że mamy do czynienia z sytuacją podobną jak w latach 50., kiedy to po świecie jeździł taki cyrk Stalina. Otóż w 1954 roku ten cyrk Stalina zawitał do Warszawy, no i akurat pod nazwą Zjazdu Światowego Zjazdu Rewolucjonistów. No i ci rewolucjoniści zostali zakwaterowani w hotelu sejmowym i jeden z nich, Grek nazwiskiem Apostolos Grozos, wziął i zaniemógł. No i wezwano tam do tego pacjenta doktora Dobrzańskiego, który chciał oczywiście od razu iść tam z marszu do pokoju tego całego Greka, ale okazało się, że nie, bo zatrzymała go taka baba Herod w manierach ruskiego generała i Powiedziała, że bez asysty to nie można tu chodzić, więc ona dotrzymywała mu towarzystwa. Dotarli do pokoju tego nieszczęśnika. Doktor usiłował się dowiedzieć, co mu dolega. No i zagadnął tego Greka najpierw po angielsku, potem po francusku, potem po niemiecku, ale Grek żadnego z tych języków nie rozumiał. Doktor Dobrzański wtedy zagadnął go po rosyjsku, ale w towarzystwie tej Herod baby to Grek po rosyjsku też nie <laughs> rozumiał. No więc rada w radę uradzono, żeby zawołać rewolucjonistkę z Argentyny, która znała wszystkie języki świata. No i przyszła ta rewolucjonistka i zagadała do Greka w narzeczu, które doktor Dobrzański dobrze pamiętał z młodości, tutaj z nalewek i tak dalej. Okazało się, że ten pacjent się trochę przepił i przejadł, no więc doktor Dobrzański zrobił mu zastrzyk i pożegnał życzliwym agiten cześć. No, okazało, znaczy rzecz była taka, że zamiast tam ściągać rewolucjonistów z całego świata, jakichś peonów z Argentyny, jakichś tam Malajów bohaterskich, to zaangażowano do tego przedstawienia absolwentów komunizmu z ulicy Gęsiej i Smoczej w Warszawie, którzy od razu w mig pojmowali, z jakiego klucza wypada im ćwierkać, a tych prawdziwych rewolucjonistów to trzeba by mozolnie tego uczyć, więc to Stalin już nie miał na to głowy, ani ci inni promotorzy cyrku Stalina. Więc teraz mamy do czynienia z czymś podobnym. Ci takie uczestnicy marszu są najwyraźniej przez kogoś werbowani. Ja to widziałem w Ameryce w grudniu 2016 roku, kiedy byłem w Nowym Jorku i tam się przewalały takie demonstracje przeciwko wybranemu już prezydentowi Trumpowi i wpadła mi w ręce ulotka werbująca ochotników, oferująca 18,5 dolara za godzinę. Więc tutaj chyba takiej wysokiej stawki nie ma, no ale to nawet za połowę tego to daj Boże każdemu. No i nic dziwnego, że tutaj chętnych na te marsze nie brakuje. Jaki oni tam prywatnie mają stosunek do Sodomii czy Gomorii, to jest inna sprawa, ale żeby tam wypić, zakąsić, zarobić, to dlaczego nie? No i warto w związku z tym przypomnieć, że całkiem niedawno żydowski grandziarz finansowy Jerzy Soros wyłożył na ten cel 18 miliardów dolarów. No to za taką sumę, mój Boże, ochotników tu nie zabraknie. Ale to samo przysporzenie, że tak powiem, finansowe uczestnikom demonstracji tych sodomitów i gomorytów nie jest celem samym w sobie. Celem samym w sobie jest właśnie sprowokowanie, sprowokowanie reszty opinii publicznej, która jest niechętna sodomitom i gomorytom, tym bardziej, że oni już tolerancja im nie wystarczy, domagają się akceptacji, a nawet podziwu. No i niech wszyscy jeszcze są gotowi ich zaakceptować i podziwiać zwłaszcza. No i stąd takie coraz to bardziej ostentacyjne próby sprowokowania reakcji. I kiedy w Białymstoku ta prowokacja się udała, no to żydowska gazeta dla Polaków natychmiast wywaliła wielki tytuł na pierwszą stronę: Faszyści atakują. Widać wyraźnie, że przed przystąpieniem do realizacji roszczeń żydowskich, co się po wyborach na pewno tutaj stanie, trzeba światową opinię odpowiednio przygotować na to i w związku z tym Żydokomuna, bo tam pan Czarzasty też jest wielkim obrońcą tolerancji, nawet zorganizowali taką, czy zapowiedzieli zorganizowanie w najbliższych dniach takiej siedzącej demonstracji w obronie tych sodomitów i gomorytów. Myślę, że nic tak nie działa przekonująco jak dobry przykład. I gdyby na przykład pan Czarzasty się ofiarował panu Biedroniowi na oczach całego Białegostoku, to myślę, że Białystok nie prędko by zapamiętał taki widok. No ale nie można też wymagać zbyt wiele. Proszę Państwa, więc te marsze mają na celu sprowokowanie opinii polskiej i żeby ułatwić zaprezentowanie światu oblicza narodu czy społeczeństwa polskiego jako takiej antypedalskiej, antysemickiej dziczy, której nie ma co żałować, tylko trzeba nad nimi kuratelę najlepiej żydowską roztoczyć, no i wtedy wszyscy będą zadowoleni. To jest schemat podobny jak w XVIII wieku przed rozbiorami Polski, kiedy to francuscy filozofowie na zamówienie, na obstalunek Katarzyny i Fryderyka taką właśnie opinię narodowi polskiemu wystawili, że on nie potrafi się rządzić, a zwłaszcza takim dużym państwem, więc trzeba ustanowić nad nim kuratelę starszych i mądrzejszych i to dla wszystkich będzie korzystne. Proszę Państwa, wydaje się, że korzystne jest to również dla rządu dobrej zmiany. Dlaczego? Dlatego, że te utarczki z sodomitami i gomorytami bardzo rozhuśtują opinię publiczną emocjonalnie, co jest przed wyborami bardzo cenne, dlatego że tak, paliwo smoleńskie się wypaliło.
Paliwo to pod tytułem rekompensaty od Niemiec w ogóle się nie zapaliło, no i nie bardzo jest czym społeczeństwo ekscytować. A jak tu z walkami z sodomitami i gomorytami, no to wtedy świetnie. I dlatego policja w Białymstoku, jak sądzę, zachowywała się tak, jak się zachowywała, żeby tutaj, że tak powiem, doprowadzić do eskalacji tych wystąpień, bo wtedy Prawo i Sprawiedliwość, czy rząd dobrej zmiany by się tu raz, że z jednej strony by skrytykował przemoc, tak jak to uczynił pan premier Mateusz Morawiecki, a z drugiej strony mrugnąłby okiem do tam publiczności, widzicie, jak nie będziecie nas popierali, to co tu będzie, burdy na ulicach, będziecie się musieli konfrontować z sodomitami i gomorytami, a my to położymy temu kres. No i już nie trzeba nic więcej mówić o państwie, bo wystarczy tak emocjonalnie przez te najbliższe 2 miesiące opinię publiczną rozhuśtać. Zwracam uwagę, że pani Nowacka, która tym razem wzięła rozwód z panem Czarzastym, a nawet z panem Biedroniem, tę siedzącą demonstrację ekspiacyjną, która ma się odbyć w Białymstoku, skrytykowała, że to niepotrzebne. No, gdyby tam była w tamtej koalicji, to na pewno wzięłaby w tym udział. Także widzimy, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No i w związku z tym bardzo intensywna teraz walka trwa z przemocą, z faszyzmem, z homofobią. Tu wszyscy, tu mądrzy, roztropni i przyzwoici, co się rozpoznają po zapachu, przystąpili do szturmu. Dokładnie to jest powtórka z lat 30., kiedy to pod egidą Sowieckiej Partii Komunistycznej we wszystkich państwach Europy Zachodniej montowano tak zwane Volksfronty, czyli zaporowe oddziały przeciwko faszyzmowi, na co się dawali nabierać rozmaici pożyteczni idioci, tacy jak tam, nie wiem, pan Jacek Dehnel, który tam zarzucił tchórzostwo uczestnikom tej kontrmanifestacji, a odwagę chwalił, wynosił pod niebiosa odwagę tych uczestników marszu. No nie, tam wymaga wielkiej odwagi maszerowanie pod osłoną szczelnego kordonu policji, która w dodatku gazem i pieprzowym traktuje wszystkich. No to wielkiej odwagi nie wymaga, ale też nie wymagajmy zbyt wiele od pana Jacka Dehnela, bo to jest taki pisarz, który liczy na nagrodę Nike, a może na Nagrodę Nobla, więc musi się uwijać wokół jedynie słusznej sprawy. Więc proszę Państwa, mamy do czynienia z takimi volksfrontami, tym razem już nie tam klasy robotniczej, bo klasa robotnicza lachę na żydokomunę kładzie, tylko właśnie w charakterze proletariatu zastępczego używa się sodomitów, gomorytów, no i ewentualnie kobiet, które tam domagają się uwolnienia spod opresji męskich, szowinistycznych świń, swoich wagin i macic. No to daj Boże, niech tam się uwolnią. Proszę Państwa, dlaczego tak jest? Ano dlatego, że sodomici i gomoryci są właśnie mięsem armatnim rewolucji komunistycznej, która się przewala przez Europę i Amerykę Północną i ma to na celu destrukcję organicznych więzi społecznych. Więc zagrożenie jest rzeczywiste. Tymczasem no niestety rzecznik Episkopatu Polski, przewielebny ksiądz Adrianik, strasznie surowo się wypowiedział przeciwko przemocy, no i przypomniał, że każda przemoc jest sprzeczna z nauką Jezusa. No, może i jest, nie wypada nam zaprzeczać, ale w Ewangelii jest opisana bardzo plastycznie scena, jak to Pan Jezus sporządził sobie bicz ze sznurów, no i tam tym biczem wybatorzył, osobiście wybatorzył tych przekupniów w świątyni, a bankierom powywracał stoły, więc pewną formę przemocy w określonej sytuacji sam zastosował. No to skoro mamy go naśladować, to go naśladujmy i nie bojmy się tak tego, jak nas tu opisze pan redaktor Michnik, bo trzeba się bardziej słuchać Pana Boga nawet niż redaktora Michnika. W związku z tym tak. Po drugie wydaje się, że przewielebny ksiądz Adrianik, a on jest tylko rzecznikiem Episkopatu Polski, nie zdaje sobie chyba do końca sprawy z powagi sytuacji. Otóż episkopat może tutaj protestować przeciwko przemocy, dopóki istnieje ta pierwsza linia, która się konfrontuje z sodomitami i gomorytami. Jeżeli tej pierwszej linii nie będzie, to na pierwszej linii znajdzie się episkopat. No i zobaczymy, co wtedy tym agresywnym zboczeńcom nadstawi, czy drugi policzek, czy co innego. To jest niestety takie złudzenie rozmaitych pięknoduchów, którzy no, niestety padają ofiarą pewnej propagandy, że no weźmy na przykład taką bitwę warszawską, której stulecie będziemy obchodzili w przyszłym roku. Cud nad Wisłą, no, Radzymin i Ossów i tak dalej. No to z bezpiecznego oddalenia to wszystko wyglądało cudownie, ale tak naprawdę to ci żołnierze wypruwali sobie flaki bagnetami, więc konfrontacja na pierwszej linii nigdy nie jest estetyczna i dobrze było o tym pamiętać i nie udawać tutaj dziewictwa, bo potem się to źle kończy. To tak jak kiedyś powiedziałem pewnemu francuskiemu arystokracie, rozmawialiśmy o tym, czy Hegel miał rację, że istnieje coś takiego jak duch narodu. No i ja <laughs> powiedziałem, że jeśli by coś takiego istniało, to Francja miałaby duszę kobiety. A on powiada, co pan przez to rozumie? No mówię, to panie markizie, że to bardzo ładnie widać na przykładzie stosunku Francji do Rosji. Z jednej, to jeszcze było za komuny, z jednej strony ta rosyjska brutalność, takie chamstwo to Francję przeraża, ale z drugiej strony perwersyjnie ją pociąga. No i mówię tylko, że duszy rosyjskiej są obce takie subtelności i skończyć się może to tym, że Rosja Francję po prostu zgwałci. No i śmiał się pan markiz, ale nie zaprzeczał. Więc proszę państwa, mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy po jednej stronie mamy tutaj zorkiestrowaną doskonale akcję, która ma na celu sprowokowanie społeczeństwa polskiego, żeby go psychicznie obezwładnić przed tym, jak Żydokomuna przystąpi do realizacji swoich tutaj roszczeń majątkowych. No a naród polski, społeczeństwo polskie, jak widzimy, cierpi na potężny kryzys przywództwa, bo nie może liczyć ani na przywództwo polityczne, ani nawet na przywództwo niepolityczne.